Cześć, z tej strony Axel. Tym razem taki krótki filmik. Wczoraj i przedwczoraj udało mi się na Allegro zakupić dwie Amigi. A myślę atrakcyjnej cenie. Czekam, aż przyjdą paczki z tymi Amigami i będę się za to jakoś zabierał. Pokażę tutaj. Pokażę te komputerki, coś będziemy z nimi tutaj kombinować. I co kupiłem konkretnie, już pokazuję. Także to jest Amiga 500, wersja red LEDowa. Tutaj w zestawie jest tak, rozszerzenie 1 MB, czerwona dioda, to już wiadomo. Obudowa nie pożółkła, klawiatura pożółknięta. Co tam dalej jeszcze? Zasilacz, myszka niestety bez kulki, bo gdzieś zaginęła, i modulator. Także to tak wygląda. Tutaj pokażę jeszcze zdjęcia. <laughs> Będzie fajna zabawa. Będzie, myślę, zrobię to samo, co ostatnio na popularnych filmach robi MGR Zgadło, czyli gruntowny przegląd, czyszczenie, jakieś testy, może jeśli będzie potrzeba, wybielanie. No w tym modelu na pewno, bo te klawisze wyglądają na żółte, ale to zobaczymy, jak wygląda. Ciekawa, jaka będzie obudowa. No, widać, że działa. Mam nadzieję, że jak przyjdzie do mnie paczka, to też będzie działać. No i druga aukcja to jest Amiga 500 plus pudełko, plus pokrywa, więc to jest już dosyć, można powiedzieć, rzadki okaz, ponieważ no niełatwo znaleźć, znaczy może nie jakoś mega trudno, ale znacznie, znacznie trudniej jest znaleźć Amigę razem z pokrywą i z pudełkiem. No, zazwyczaj ludzie sprzedają same komputerki. I tutaj co my tutaj mamy w zestawie? Tak. Pudełko razem ze styropianami, pokrywka na obudowę Amigi, stacja czyta, kolor obudowy naturalny, czyli prawdopodobnie nie będzie wymagać wybielenia, ale to się jeszcze okaże. Dźwięk ok, obraz ok i plomby gwarancyjne. Tylko że tutaj odnośnie tych plomb już Wam mówię, o co chodzi. Podobno jest tutaj, znaczy kolega Retro Gaming Room mi, pokazałem jemu tę aukcję i powiedział, że kolor tej Amigi jest zbyt jasny, zbyt biały, żeby ten komputer i ta Amiga nie była nigdy rozkręcana. I twierdzi, że mimo że jeśli tutaj jest z tyłu obudowy jakaś tam naklejka od gwarancji, to wcale to nie znaczy, że komputer nie był rozkręcany. A tutaj na przykład też jest naklejka gwarancyjna, ale to ciekawe, czy to jest przerwane, czy nie. Trzeba będzie zobaczyć, jak Amiga już dojdzie. No tutaj to można powiedzieć, że jest to przerwane albo nie. Trudno tutaj ocenić po takim zdjęciu. Jeszcze ostatnie chyba jest foto. No, jest pudełko.
Tutaj trochę rozwalone, ale to nie szkodzi. No wiadomo, że sprzęt ma 30 lat, około 30 lat. No, są styropianiki, jest osłonka. No i to tyle. No to będziemy tutaj się zajmować tym, także <laughs> zobaczymy, co będzie. No, ja nie jestem amigowcem, nigdy specjalnie nim nie byłem. Ja jestem raczej konsolowcem, ale może być fajna zabawa z tą Amigą, z tymi dwoma Amigami właściwie, także zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy. No jak przyjdzie paczka, oczywiście będzie unboxing na moim kanale z jednej i z drugiej. Jakieś czyszczenie, jakiś przegląd, odpalimy to, zobaczymy, jak działa. No i tyle, no. Także to tyle tym krótkim wstępem. Zapraszam na kolejne filmy. Jutro pojawi się jeszcze kolejny film o pewnej grze na Pegasusa, także zapraszam. To będzie taki zabawny odcinek, także zapraszam.